Witam serdecznie z samego ranka. Smacznej kawusi od razu, z góry mówię.
Dla nas to jest ranek, a dla innych nie wiadomo.
No zależy, nie, ale może ktoś to rano ogląda, kto wie.
Możliwe.
No.
Dzisiaj mamy oto takiego pięknego klasyka, zabytka, jak widać po samych żółtych tablicach, który u nas stacjonuje już jakiś czas. Jak widać, już się zakurzył. No i słuchajcie, znaleźliśmy nowego nabywcę na ten oto egzemplarz. Będziemy dzisiaj się zajmować nim, czyli po prostu umyjemy go. Doprowadzimy do takiego stanu, aby już mógł stąd wyjechać, ponieważ przyjedzie po niego laweta. Auto zmieniło nabywcę na Niemca.
Dokładnie. Wraca, wraca, wraca do kraju.
W Polsce <laughs> wraca do kraju. Chociaż nie, on jest, to jest wersja z y, U S A.
U S A? Aha, no to chyba, że tak.
Tak, no ale wiadomo, jak to Mercedes to z Niemiec. No i słuchajcie. Cztery lata temu chyba, ciebie jeszcze, Piotrek, nie było, jak, jak myśmy go robili.
Na świecie czy w firmie?
W firmie.
<laughs>
<laughs> No, cztery lata temu, cztery czy pięć lat temu przeszedł gruntowną renowację. Cała karoseria. Na szczęście też jest pełna dokumentacja, auto nie było jakoś tam rozbite, tylko miało gdzieś chyba z przodu zderzak pęknięty, jak i tutaj gdzieś listwa ta dolna drzwi. I w takim stanie przyjechało do kraju. No i teraz przyszedł czas na zmianę właściciela. No i my się tym zajmiemy od A do Z, żeby po prostu autko stąd wyjechało czyste, świeże i na lawecie podróżowało aż do samych Niemiec. Tak wygląda S-klasa, stara S-klasa, trzylitrowy turbo diesel.
To tutaj pokaż może jeszcze ten, w środku, jak, jakie to ma, jaką kolorystykę.
No, kolorystyka jest mega. Dlatego właśnie też ten, kto kupuje ten samochód, to zdecydował się właśnie na ten egzemplarz, ponieważ podobały mu się te siedzenia, czyli kolor. Zobaczcie, jaki jest kolor, czy ta tapicerka jest...
Skóra nawet jest perforowana.
Znaczy to... A i słuchajcie, to, żeby nie było, to skóra nie jest, to jest zwykły Skyal. Zobaczcie, auto ma trzydzieści siedem lat, a w jakim stanie jest? No tutaj coś tylko się stało. Ale tak o, no to słuchajcie, dzisiejsza skóra nie przetrwa nawet, kurczę, pięćdziesiąt tysięcy kilometrów i już jest boczek.
No tutaj zdarzało się, że przyjeżdżały samochody i to takie świeże dość, nie? I tam zawsze było coś nie tak, czy przetarcia tutaj, czy siada, czy na podłokietniku nawet.
Tak. Mhm. No a tutaj jest mega, mega utrzymany. No słuchajcie, kiedyś to były samochody, nie to co teraz. Nie ma się co oszukiwać.
Kiedyś to robili, ale to teraz tego nie robią.
Nie, nie. Fotele w full elektryce. Drewna też zostały zaraz po sprowadzeniu odnowione, czyli full renowacja tych, tych dekorów.
No i tak się auto prezentuje. Tutaj tylko ząb czasu naruszył, czyli słońce nam zniszczyło te uszczelki, ale to jest nieuniknione po tym wieku. No, generalnie to słuchajcie, no fura jak marzenie. Na pewno ktoś będzie zadowolony. A i co jeszcze ważne? Auto nigdy już nie straci na wartości. Czyli dobra lokata. Jeśli ktoś ma jakieś pieniążki, nie wie co z nimi zrobić, to moim zdaniem teraz jest to najlepszy okres na to, żeby zainwestować w samochody.
I jeszcze szczególnie, że auta teraz drożeją tylko.
No, dokładnie. W ostatnim roku to tak, sporo poszły w górę. Dlatego ktoś, kto kupił jeszcze dwa lata temu, trzy lata temu, no to dziś jest y, dużo pieniążków do przodu.
No. No to też przede wszystkim kupuję coś i z duszą, nie?
Tak.
Coś z duszą przede wszystkim.
Fura zacna. Dobra, dosyć tego gadania, bierzemy się do roboty, bo nie wiadomo, kiedy laweta przyjedzie.
No, lecimy.
Zajeżdżaj. Fura pali na pół obrotu. Dajesz. Niesamowity samochód.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
Pianujemy potrójnie po to, aby zmiękczyć ten brud, ten kurz, który tutaj już chyba pół roku leży. Tyle, tyle tutaj u nas auto stoi. No i się zakurzyło.
Dlatego musimy troszkę tej piany tutaj rzucić kilka razy, żeby no, żeby nie porysować, bo jest to czarne uni.
Zresztą nawet tu widać warstwę tego brudu.
Widać, widać, no.
A tu jest też matowy tego brudu, nie? Tutaj w tym miejscu na przykład do światła.
Mhm. No to już wysycha piana.
Ale nie, w tym miejscu to jest brud.
Mhm.
Gdzie na brudzie osiadł.
Jak widzimy na załączonym obrazku, coś tam powłoki jeszcze jest. Brud zszedł. Jak myślisz, Piotr? Dobrze zszedł, nie?
Nie no, ogólnie wiesz. Trzy razy płukane.
Tak.
Fajnie wszystko zmiękczyło, odczekaliśmy też pomiędzy warstwami, odczekaliśmy pewien czas. No i potem kolejna warstwa, kolejna, nie?
Tak, i zmiękczyło ładnie.
A na koniec spłukane i nawet dużo tego zeszło, nie wiadomo, ten brud co bardziej osadzony, bardziej się trzyma tego lakieru nie zajedzie, trzeba go już mieć tak ręcznie. Niestety. No.
No ale...
Piana, piana to nie jest magia.
Nie, no tak, ale, ale i tak dobrze wiesz. Dużo, dużo tego zeszło. Tak naprawdę...
Tak, tak. Jeśli chodzi o to, to tak.
Tak naprawdę powiem Ci szczerze, że po tym czasie, jak auto tyle stało i tak mocno było zakurzone, to gdyby nie miało na sobie żadnej, żadnej powłoki ochronnej, to ten brud by tak nie zszedł.
No fajnie piach spłynął tutaj.
Mhm.
O, ogólnie na plus.
Mhm.
Czekamy na lawetę. Kurde, pięknie, nie? Słuchajcie, jak widzicie, auto posiada żółte tablice, nie? Mati, my nagrywamy. I teraz tak, słuchajcie, co trzeba spełnić, żeby posiadać żółte tablice w swoim samochodzie? Trzy proste czynności, może nie czynności, ale aspekty. Pierwsze to minimum dwadzieścia pięć lat, czyli auto powinno mieć ukończone dwadzieścia pięć lat. Następnie powinno posiadać siedemdziesiąt pięć procent oryginalności części tych wszystkich. Nie mówimy o eksploatacyjnych, takich jak opony, czy paski, czy jakieś takie inne rzeczy. Dlatego też tutaj mamy, jak zauważycie, żeby akurat ten egzemplarz, żeby dostał żółte tablice, musiał, nie tak, żeby zostały te lampy, to musiały być właśnie żółte tablice. Bo jeżeli by nie było żółtych tablic, no to wtedy trzeba byłoby zmienić lampy na europejskie i no już auto by tak nie wyglądało. Dlatego tutaj to tak wyszło. Czyli tak, siedemdziesiąt pięć procent oryginalności. Dalej, produkcja powinna być zakończona minimum piętnaście lat temu. Czyli to są takie trzy aspekty. Jeżeli już auto nam spełnia te wymogi, no to wzywamy rzeczoznawcę, który nam opisuje cały samochód, czyli mamy dokument, już taki, który, jeżeli oczywiście przechodzi, jeżeli rzeczoznawca nam wyda taki dokument i stwierdzi, że auto się nadaje, no to te dokumenty, jak i te wszystkie inne, które mamy z samochodem, wysyłamy, ewentualnie jedziemy do Wojewódzkiego Konserwatorium Zabytków. No i ten urząd wydaje nam właśnie dokumenty do rejestracji. I mamy gotowe, tak? Co dalej? Jakie może mamy korzyści posiadania żółtych tablic? Pierwsza korzyść to jest to, że robimy raz przegląd, czyli przed rejestracją. No chyba że użytkujemy samochód w celach zarobkowych, mamy wpuszczone to w działalność, no to konieczne jest to, aby odnawiać ten przegląd co roku, tak jak w samochodach y, takich stricte użytkowych na co dzień. I kolejną kwestią jest ubezpieczenie, czyli możemy sobie wykupić na rok, czyli tak jak mamy auto normalne, takie daily, użytkowe, ewentualnie możemy sobie wykupić ubezpieczenie minimum tam na trzydzieści dni, czyli jeżeli auto w zimie stoi, no to w lecie możemy sobie wykupić na miesiąc, na dwa, na trzy, czyli możemy sobie co miesiąc odnawiać to ubezpieczenie, czyli nie ma konieczności ubezpieczenia tego samochodu przez cały rok. No. I takie są właśnie plusy tego. Jeżeli chodzi o sprzedaż takiego samochodu.
To jeżeli auto posiada mm, więcej jak pięćdziesiąt lat oraz kwota sprzedaży oscyluje bądź jest wyższa niż trzydzieści dwa tysiące złotych, no to musimy zgłosić właśnie taki wniosek do konserwatorium o to, aby nam udzielili pozwolenia na sprzedaż takiego samochodu. Oczywiście może być odwołanie i po prostu będziemy mogli tego nie sprzedać. No z tym to już trzeba się liczyć. Natomiast no, pięćdziesięcioletnie samochody rzadko kto ma. Jeżeli mamy auto poniżej pięćdziesięciu lat, to bez problemu sprzedajemy na umowę kupna sprzedaży, koniec, kropka, temat załatwiony. Nie musimy się starać o jakieś pozwolenia. I jedynym później warunkiem jest to, aby zrobić kserokopię umowy, jak i napisać oświadczenie, komu zostało auto sprzedane, jaki kraj i tak dalej, i tak dalej, i wysłać to do, do urzędu. Oni tam odnotują, że już auto nie jest w rejestrze zabytków i no i w sumie tyle. Tak to wygląda. Dlatego moim zdaniem warto jest posiadać żółte tablice. Jeżeli już mamy klasykę. Taka historia. Dziękuję za uwagę.